Witam w kolejnym odcinku z serii kultowych ciężarówek z epoki P R L u. Bohaterem tego odcinka będzie olbrzym produkcji radzieckiej KrAZ dwieście pięćdziesiąt sześć B jeden z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Numer ten możemy nabyć w kiosku od dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ciężarówkę produkowano w fabryce samochodów w Krzemieńczuku na Ukrainie. Skonstruowany w taki sposób, by radził sobie w każdych warunkach terenowych i klimatycznych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku rozpoczęto produkcję wersji oznaczonej literą S, przystosowanej do pracy w ekstremalnie niskich temperaturach sięgających sześćdziesięciu stopni poniżej zera. Auto wyposażono w podgrzewacz silnika, a także mocniejsze akumulatory znajdujące się w izolowanej skrzynce. Nie zapomniano także o ociepleniu kabiny. Wczesne egzemplarze pojazdu miały drewniany szkielet kabiny obłożony metalowymi panelami. Było to spowodowane tym, iż drewno lepiej znosi różnice temperatur. Maszyna ta przystosowana była do najcięższych warunków i najbardziej wymagających zadań. Oficjalnie pojazd miał być przeznaczony do pracy na wielkich budowach, w rzeczywistości często trafiał do armii państw Układu Warszawskiego. Służyła także przy likwidacji skutków katastrofy elektrowni atomowej w Czarnobylu. Były użytkowane także w Polsce, można było go spotkać niegdyś w wojsku. Później wykorzystywano je także w sektorze cywilnym, jednak ze względu na przepisy dotyczące nacisku na oś, dziś nie spotkamy ich na drogach, chyba że na pokazach militarnych, jednak wozy te nie do końca wyszły z użytku, bowiem można je nadal spotkać w kopalniach. Zawdzięczają to swojej prostocie, niezawodności oraz olbrzymiemu udźwigu. Kraza można było spotkać z różnorakim nadwoziem. Występował zabudową dźwigową, ciągnika siodłowego, ale także w wojskowej odmianie z napędem na wszystkie osie, o specjalistycznym nadwoziu takim jak stacja radarowa czy most pontonowy. W wojsku wykorzystywano go do holowania lawet z czołgami. Oczywiście najpopularniejszą odmianą była wywrotka, która pracowała na większości wielkich budów w krajach socjalistycznych. Modyfikowano go nawet na wóz mający funkcję pomocy drogowej. Posiadał dwuobwodowy układ hamulcowy. Jeden z obwodów obejmował koła przedniej i środkowej osi, drugi koła tylnej osi. Zastosowano w nim najprostsze i jednocześnie najskuteczniejsze rozwiązanie. Podłużne półeliptyczne resory piórowe. Dzięki takiemu zawieszeniu radził sobie w najtrudniejszych warunkach terenowych i klimatycznych.
W wozie zastosowano potężną, ośmiocylindrową widlastą ustawioną wzdłużnie nad przednią osią jednostkę wysokoprężną czterosuwową górnozaworową o pojemności niemal piętnastu litrów. Osiągała moc dwustu czterdziestu koni mechanicznych przy tysiącu pięciuset obrotach na minutę. Dzięki wysokiemu momentowi obrotowemu wynoszącemu osiemset osiemdziesiąt trzy niutonometry samochód mógł uciągnąć zestawy o wadze do pięćdziesięciu ton. Oznaczenie silnika J A M S dwieście trzydzieści osiem, napęd na dwie osie z centralną blokadą dyferencjału, skrzynia biegów ręczna o pięciu przełożeniach do jazdy w przód i jednym do tyłu. Nadwozie oparte na ramie podłużnicowej, trzyosobowa metalowa zamknięta kabina zbudowana na drewnianym szkielecie. Rozstaw osi to cztery tysiące osiemdziesiąt milimetrów plus tysiąc czterysta milimetrów, rozstaw przednich kół to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt milimetrów, rozstaw tylnych kół tysiąc dziewięćset dwadzieścia milimetrów, długość to osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt milimetrów, szerokość dwa tysiące sześćset czterdzieści milimetrów, wysokość dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt milimetrów, minimalny promień skrętu to trzynaście metrów. Masa własna samochodu z pełnym obciążeniem to dziesięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt kilogramów, dopuszczalne obciążenie to dwanaście tysięcy kilogramów. Pojemność baku paliwa to sto sześćdziesiąt pięć litrów, prędkość maksymalna z pełnym obciążeniem sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, zużycie paliwa to około czterdziestu litrów na sto kilometrów. Pora rozpakować model. Mamy już model wyciągnięty z blistra. Z pewnością to jeden z największych modeli dotychczas, o ile nie największy. Rozmiarem porównywalny jedynie z Jelczem czterysta piętnaście z numeru piątego. W miniaturce można dopatrzyć się wielu szczegółów, wykonanych bardzo dokładnie. Kabina samochodu w całości z metalu. W centrum mamy plastikową atrapę, będącą osobnym elementem, na której umieszczono emblemat KrAZ, bardzo mały i niestety niezbyt czytelny, otulony z dwóch stron siłownikami maski.
Za atrapą po dokładnych oględzinach dopatrzymy się metalowej chłodnicy, będącej elementem bryły kabiny. Po bokach kilka elementów i detalów, które wykonano znacznie lepiej niż emblemat. Przykładowo są nimi reflektory przednie, będące elementami osobnymi, wykonanymi z plastiku, zaznaczonymi poziomymi kreskami dodającymi realistyczności. Mają także czarne obramówki. Jest to naprawdę dobrze wykonane, prezentuje się ok, ale można powiedzieć, że to, że jest to mocną stroną każdego z modeli kolekcji kultowych ciężarówek z epoki P R L u. Są właśnie bardzo dokładnie wykonane przednie reflektory oraz kabiny. Obok lamp przednich mamy małe okrągłe pomarańczowe kierunkowskazy. Te już są wypukłością pomalowaną farbą, a na krawędziach pojazdu, a dokładniej na krawędziach plastikowych błotników, mamy również plastikowe obrysówki służące do wskazywania kierowcy, gdzie dokładnie znajduje się narożnik pojazdu. I teraz taka mała podpowiedź. Jeżeli macie w swoim modelu problem, którym jest ruszający się błotnik we wszystkie strony, jak miało to miejsce u mnie, można to w bardzo prosty i szybki sposób naprawić. Z racji tego, że błotniki to całkiem osobny element, wystarczy odkręcić metalową kabinę pojazdu i dostać się do słupków, na których zamocowano chlapacze. W moim przypadku tylko jeden ze słupków był przytopiony, a pozostałe trzy osadzono luzem, stąd ten efekt. Wystarczy przytopić pozostałe słupki bądź wpuścić odrobinę kleju na każdy ze słupków, najlepiej cyjanoakrylowy, by nigdzie nie pozostawił białego nalotu w przypadku, gdybyśmy dodali za dużo kleju i gdyby gdzieś ściekł. To z pewnością rozwiąże problem. Wracając do modelu, zderzak przedni czarny, cały plastikowy, z czarną tablicą rejestracyjną. Centrum posiada po bokach dwie lampy, które także są plastikowymi elementami osobnymi i daleko im do tandety. Kontynuując temat przodu pojazdu, teraz skupimy się na wyższych partiach. Na przodzie pokrywy silnika umiejscowione zostało plastikowe logo Kraza, będące elementem osobnym, montowanym na wcisk. Dalej dopatrzymy się dwóch dzielonych prostokątnych szyb z dwoma plastikowymi czarnymi wycieraczkami mocowanych z góry, kształtem odpowiadającymi oryginałowi, a nawet, co mnie pozytywnie zaskoczyło, adekwatną ich grubością. Zazwyczaj wycieraczki nie są zbyt starannie wykonane, nierzadko zbyt grube i mało szczegółowe, jednak w tym modelu tego nie uświadczymy. Lusterka plastikowe, moim zdaniem wykonane bardzo dobrze, zarówno kolorystycznie odpowiadają oryginałowi, ponieważ mocowania mamy w kolorze karoserii, zaś samo mocowanie luster jest czarne i w odpowiednim kształcie, podobnie jak same mocowania. Nie ma tu zbyt dużej ilości wsporników czy przypadkowego ich kształtu. W temacie lusterek wszystko jest zgodne, oczywiście od wewnątrz pomalowane srebrną farbą. Od frontu przez szyby możemy dopatrzyć się fotela kierowcy, pasażera, ale także ogromnej kierownicy, która w Krazie bez wątpienia występowała. Jednak o wnętrzu opowiem na koniec wideo. O boku pojazdu będzie sporo do opowiedzenia ze względu na dużą ilość detali. Zacznę od charakterystycznej dla Krazów trąbki mocowanej pod lusterkiem od strony kierowcy. Obok niej, nad kołem przednim, wszelakie przytłoczenia, tak więc mamy wszystko na swoim miejscu.
Opony standardowo gumowe, felga w kolorze czarnym z widocznymi dziesięcioma śrubami mocującymi i czterema otworami, także tutaj też się wszystko zgadza. Drzwi również tutaj wszystko w porządku, widoczne małe zawiasy, klamka to wypukłość pomalowana na srebrno, po prawej stronie uchwyt ułatwiający wejście do kabiny. No i pod drzwiami duży czarny ryflowany stopień, na którym znajdziemy umiejscowioną izolowaną skrzynkę, w której znajdują się akumulatory. Całość dosyć delikatna niestety, w momencie wzięcia modelu w rękę trzeba uważać, aby nie ułamać tego elementu, bo to nie trudno. Za stopniem od boku widzimy plastikowy wydech, pomalowany jak zwykle na srebrno, idąc dalej bliźniacze koła tylne, tutaj także wszystko się zgadza, a pomiędzy kołami tylnymi bardzo dobre, widoczne, półeliptyczne resory piórowe zaznaczone na ramie pojazdu. Kiper, o nim krótko, zarówno kształt, jak i wszelakie przetłoczenia czy detale na swoim miejscu, pomimo iż jest to plastik, to jakoś zadowala, nic tu nie wygina się, myślę, że nikt nie powinien mieć do niego zarzutów, szczególnie, że jest on odchylany, co jest uważam sporym plusem. Pracuje na dwóch siłownikach, które są takie same jak w oryginale, nic nie skrzypi, całość pracuje bez wielkich oporów, bardzo przyjemnie, tak więc tutaj wszystko też jak najbardziej na plus. Po odchyleniu ukazuje się niewidoczne wcześniej małe okienko na tyle kabiny i w temacie boku lewego to by było tyle, przechodzimy do tyłu pojazdu. Na tyle nie ma zbyt wielu elementów, o których można opowiedzieć, dlatego króciutko. W głębi pod skrzynią dopatrzeć można się nadrukowanej czarnej kwadratowej tablicy rejestracyjnej oraz po bokach tylko dwóch świateł, które są wypukłością pomalowaną na czerwono. Na środku tuż nad tylnym dyferencjałem umieszczono czarne mocowanie służące do holowania. Pora na bok prawy. Z elementów, których nie było po stronie kierowcy, tutaj można dopatrzyć się w pełni plastikowego zbiornika paliwa, a obok niego dwóch zbiorników na powietrze, również plastikowych, które są znakiem rozpoznawczym dla poliftowych krazów produkowanych od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. O boku prawym myślę, że wystarczy, czas na podwozie. Podwozie pod względem szczegółowości nie zawodzi. Mamy tu wiele detali, między innymi resory przednie, wydech, liczne drążki, wały, dwa dyferencjały, bak, zbiorniki powietrza, napis KrAZ dwieście pięćdziesiąt sześć, jeden do czterdziestu trzech. No widać praktycznie wszystko z tej perspektywy. Jednak niestety cała rama, jak i wszelkie podzespoły mamy tutaj w plastiku. Także szczegółów sporo, jednak jakość elementów, z jakich wykonano podwozie, nie zachwyca. Teraz jeszcze na momencik zajrzymy do środka.
Po ściągnięciu kabiny można przyjrzeć się bliżej wnętrzu, które niczym nie wyróżnia się od poprzedników, jeżeli chodzi o materiały, z których zostało wykonane. Co do samego odwzorowania jestem zaskoczony, bo naprawdę ma wiele cech z wnętrza oryginalnego Kraza. Duża kierownica, drążek zmiany biegów, też pokrywający się z wnętrzem, jak ma to miejsce w prawdziwym Krazie, podobnie jak dźwignia hamulca ręcznego. Boczki drzwi, dźwignie gazu, hamulca oraz sprzęgła. Nawet deska rozdzielcza, zegary, przyciski czy plakietki, to wszystko naprawdę pokrywa się i jestem pozytywnie zaskoczony. Niestety deski nie wyciągam, ponieważ umiejscowiona jest na nity i chciałbym, aby tak pozostało. Podsumowując, model Kraza dwieście pięćdziesiąt sześć B jeden to model z odwzorowaniem wielu detali, nie posiadający błędów z umiejscowieniem podzespołów, prezentujący się bardzo przyzwoicie. Niestety minusem z pewnością jest plastikowa rama, jednak uważam, że naprawdę duża szczegółowość wykonania w tym modelu nieco rekompensuje tę plastikową ramę. W odcinku kolejnym zaprezentuję model Tatry osiemset trzynaście z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, którego premiera nastąpi dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W poprzednim odcinku spisaliście się zarówno w temacie łapek, komentarzy czy subskrypcji, za co bardzo dziękuję. Widzę, że zainteresowanie jest naprawdę duże i ze względu na to, że tak chętnie oglądacie te filmy, na pewno na kanale ukaże się każdy model z tej kolekcji. No i oczywiście zachęcam również pod tym filmem do pozostawienia łapki, subskrypcji oraz komentarza o treści Tatra osiemset trzynaście. Dzięki wielkie jeszcze raz, teraz kilka zdjęć Kraza z terenu, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!